W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża, w tym radosnym, świątecznym dniu przychodzę do Ciebie złożyć Ci dzięki za to wszystko, kim jesteś w wielkiej historii zbawienia. Dziękuję Ci za to, że przed wiekami ofiarowałaś swego umiłowanego Syna w świątyni, ukazując naszego Pana jako prawdziwe światło na oświecenie pogan. To również dzięki Tobie i Twojej ofierze otrzymałam łaskę wiary. Tak bardzo Ci za to dziękuję. Maryjo, spraw, bym nigdy nie zapomniała, że zapalona dziś świeca nie jest pustym religijnym znakiem. Pomóż, bym patrząc na nią, zawsze pamiętała o autentycznej światłości świata, o Jezusie Chrystusie i konieczności kroczenia Jego drogą. Matko, proszę, spraw, by w moim życiu nastała światłość, bym umiała widzieć wyraźnie, nauczyła się odróżniać dobro od zła. Oświeć mój umysł i odnów moje serce, by nigdy nie zabrakło w nim miłości, miłosierdzia i pokoju. Matko Boża, patrząc na zapaloną dziś gromnicę, ufam w to, że Ty jesteś zdolna oddalić ode mnie wszelkie zło. Ty nie boisz się walki z siłami szatana. Ty zawsze zwyciężasz. Proszę, najlepsza Matko, otul mnie swoim płaszczem. Zaopiekuj się mną jak dzieckiem i uchroń mnie od wszelkiej krzywdy. Zawierzam się dziś cała Tobie. Błagam, Maryjo, módl się za mną z nieba i oświetlaj moją ziemską wędrówkę aż do jej kresu. Bądź przy mnie w godzinie śmierci i czuwaj, bym nie zaprzepaściła szansy na życie wieczne, na dostąpienie Bożego Królestwa. Błagam, towarzysz mi w każdej chwili mojego życia. Ciebie obieram sobie za przewodniczkę. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!